Cześć, dzisiaj będę Wam pokazywać książkę. Podręcznik gracza, poradnik dla bohaterów. Ja właśnie niedługo kupię tą książkę i będę grała. To jest mapa. O, tak wygląda logo. Tak wygląda więzień. No dobra, no to pokazujemy. Przygodeczek. Właśnie wrogowie. Teraz bohaterów. Liści duszy. Reakcja łańcuchowa. Artefakty. Świnka, golem ze złotym kluczem, nietoperz, lama, żelazny golem i wilk. Przygotowane przedmioty: jabłko, chleb, schab, mikstura szybkości, TNT, mikstura siły i chemisty wymiar. Wybierze kawa nic.
Osadnicy uciekli ze swoich domów, zostawiając je puste. Do walki dołączy również szkielet. Możesz posilić się płonami osadników podczas przygotowań do walki. Ochroń i uważaj na płonące budynki. Dobra, jeszcze raz. I proszę bardzo, oto jest wybór misji. To jest mapa, która wybiera się poziom. Tak mi się wydaje, bo ja oglądałam filmiki o wrogowie. No, tak jak z Minecraftu to ta aktualizacja była. A to chyba ich nie było teraz. Znajomi wrogowie to było też z Minecraftu. Oj, to też było z Minecraftu, tylko szkieletowy jeszcze. Ja nie pamiętam, co to jest. O, to było, a tutaj chyba nie było. Nowi wrogowie. Świat Dungeons właśnie. To jest mapa. Creeperowy las. Creeperowy las, informacje. Dyniowe pastwiska.
Niedługo dzwon zacznie bić. Szukaj skarbów, kiedyś ten wiaterek mielił zboże z upraw merów. Mieszkańcy osady kochają konie. Nie odpuść do spustoszenia i wojny, osadnicy to rzadki widok na tych terenach.